Cześć, Tarocista Faun, witam Was serdecznie w niedzielę już tradycyjnie i tradycyjnie zapraszam na horoskop Fauna na nowy tydzień dla każdego ze znaków zodiaku. Swoją drogą jestem ciekaw, jak, spra- jak sprawdził Wam się horoskop na miniony tydzień. Ja jako zodiakalny lew wylosowałem wówczas kartę Asa Kielichów, czyli początek wszelkich nowych znajomości. As kielichów to często początek, początek miłości, początek romansu, pierwsza randka, wszystko co nowe. Asy związane ze wszystkim co nowe, kielichy związane dodatkowo z emocjami, z uczuciami. Kielichy też związane oczywiście wiadomo z czym. Za chwilę do tego przejdę. O tyle mi się sprawdził, sprawdziła wróżba, o tyle mi się sprawdził horoskop z Tarota, że rzeczywiście poznałem Poznałem fajnego kolegę, z którym połączyły nas, czy zainteresowały nas wspólne pasje do, do muzyki. Ale też dzisiaj oczekujemy gościa, oczekujemy, czyli będzie kolejna dla mnie nowa znajomość, bo oczekujemy niecierpliwie gościa, oczekujemy przyjaciółki mojej, mojej narzeczonej, więc nowa znajomość i to jeszcze nie wszystko, bo jak wiecie, niedawno miałem urodziny, bardzo dziękuję wszystkim za, za życzenia, jesteście, jesteście kochani. Jednym z prezentów była butelka alkoholu, nie powiem jakiego, bo nikt mi nie płaci za, za reklamę, ale propozycji, na propozycję jestem oczywiście jak najbardziej otwarty. W każdym razie obliczałem w myślach, przeprowadzałem skomplikowane obliczenia, ile mogę wypić tego alkoholu, żeby starczyło dla gościa na tą, na, na tą niedzielę. I te obliczenia zakończyły się fiaskiem, bo wczorajsze degustowanie było na tyle skuteczne, że niestety, niestety alkohol wyczerpał swój <laughs> zapas, wyczerpał swoje możliwości, butelka pokazała dno, no a z kielichów tutaj spełnił się jak najbardziej. Dobrze, kochani, piszcie o tym, co, co, co Was spotkało w minionym tygodniu w, w, w komentarzach, na ile Wam sprawdził się horoskop, a teraz przechodzę już do rzeczy. Baran. Co czeka zodiakalne barany w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne barany w nowym tygodniu? Czego mogą się spodziewać? Co czeka zodiakalne barany w nowym tygodniu? Trochę takie poczucie, trochę takie poczucie osamotnienia i takie oczekiwanie na coś. Dziewiątka, dziewiątka buław. Taka nie, nie, nie najlepsza karta takiego troszkę przestoju, takiego troszkę oczekiwania na coś, troszeczkę takiego niezadowolenia z obrotu spraw. No barany są chyba najbardziej dynamicznym znakiem zodiaku, jeszcze bardziej dynamicznym niż, niż lew. Do przodu idą, cały czas muszą przejść do przodu, cały czas muszą być sukcesy. No a w życiu czasami tak jest, że są jakieś momenty spowolnienia, czasami trzeba na coś poczekać, czasami się Trzeba zatrzymać znaki trygonu ognia, baran, lew, strzelec, tego nie lubią, a w szczególności chyba nie lubią już tego barany. No i dziewiątka, dziewiątka buław też mówi troszkę o takim poczuciu, jak wszystkie dziewiątki w, w, w tarocie, troszkę o takiej samotności, troszkę o takim no, no, poczuciu, poczuciu osamotnienia. No czasami w życiu mamy pozostać z, z, sami, sami ze sobą, żeby może coś sobie przemyśleć, nad czym się zastanowić, jakaś, jakaś refleksja. Przechodzimy do następnego znaku, do byka. Co czeka powabne byki w nowym tygodniu? Bo byk związany jest z Wenus, a więc z wszystkim, co, co, co piękne, z luksusem, z kosztownościami, z urodą. Co czeka zodiakalne byki w nowym tygodniu? Uważajcie na fałszywe osoby. Drogie byki, uważajcie na fałszywych przyjaciół, bo paź mieczy przestrzega przed, fałszowy, przed fałszywymi osobami. Paź mieczy to jest taka charyzmatyczna, lizusowska osoba, manipulant, który mm, wykorzystuje ludzi, mówi im najczęściej to, trochę taki Loki, jeżeli mam się odwołać do archetypów z, z mitologii, mówi ludziom to, co y, chcą usłyszeć, znakomicie mani, manipuluje, udaje przyjaźń, a jest naprawdę bardzo fałszywy i w, w odpowiednim momencie wykorzysta waszą słabość i wbije wam nóż w plecy. Nie zawaha się, nie cofnie się przed niczym. Paź mieczy e, realizuje tylko i wyłącznie swoje cele, troszczy się tylko i wyłącznie o siebie, więc uważajcie na, na takich ludzi. Paź mieczy to czasami też karta nie do końca, delikatnie mówiąc, nie do końca pomyślnych informacji, czasami, czasami złych, złych wiadomości, czego oczywiście wam e, byczki nie życzę. Dobrze, bliźnięta. Przechodzimy do następnego znaku. Co czeka w nowym tygodniu? Zodiakalne bliźnięta. Co czeka w nowym tygodniu? Zodiakalne bliźnięta. Co czeka w nowym tygodniu? Zodiakalne bliźnięta. Mało przyjemna karta wisielca. Może być czekanie na coś. Może być czekanie na coś. Myślę, że bliźnięta mogą bardzo nie lubić wszelkich sytuacji związanych z wisielcem, bo bliźnięta to dynamika, ruch, to ciekawość świata, to kontakty z ludźmi, a wisielec jest związany z osamotnieniem, związany z osamotnieniem, związany z sytuacją taką przedłużającą się oczekiwania na coś, także ze smutkiem, także ze spadkiem nastroju, także, e, także z cierpieniem, no ale może nie będzie tak źle, kochani. Pamiętajmy, że ten horoskop z jednej karty, to on jest tylko bardzo taki ogólny, bardzo taki obrazowy, na szczegółowy horoskop, to zapraszam i na szczegółową prognozę, to zapraszam do siebie na prywatną konsultację. Można się ze mną skontaktować pod numerem podanym pod, pod linkiem do filmu, także poprzez fanpage'a, poprzez stronę Tarocista Faun na Facebooku, poprzez Messenger i umówić się na konsultację i wtedy bardzo szczegółowo dowiecie się, co Was czeka, jak najlepiej wykorzystać szansę i jak najlepiej uniknąć zagrożeń, w obliczu których można, można stanąć, na co się przygotować, gdy jest się przygotowanym na, co, na to, co nastąpi, wierzcie mi, bo często się mówi, a ja nie chcę wiedzieć, co mnie czeka, po co mam wiedzieć i tak to się wydarzy. No to nie, nie jest tak do końca, bo powiedzmy szczerze, jeżeli pokażu, pokazują się komuś problemy ze zdrowiem i ktoś zawczasu pójdzie do lekarza, na przykład dawno nie był, zawczasu zrobi sobie badania i zawczasu wdroży leczenie, no to wtedy ma znacznie większe szanse na, na szybsze wyzdrowienie, czy wręcz na uniknięcie poważnej choroby, tak? Jeżeli komuś pokaże się w kartach, że może utracić pracę, no to wcześniej zacznie szukać sobie nowej i będzie już przygotowany na tę okoliczność. Jeżeli pokazują się, jak mnie się pokazały na przykład problemy finansowe, czas przestoju, czasy przestoju zdarzają się wszędzie, zdarzają się w, w, w każdym, w każdym, w każdym biznesie. I gdy jesteśmy na to przygotowani, nie robimy dużych wydatków, nie robimy dużych, dużych zakupów, tylko po prostu żyjemy oszczędniej, no i jesteśmy na daną sytuację przygotowani. I możemy złagodzić jej skutki. Dobrze, do rzeczy, przechodzimy do następnego znaku. Eee, rak, rak. Co czeka zodiakalnego raka w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalnego raka? Co czeka zodiakalnego raka w nowym tygodniu? Paź monet. Paź monet, czyli albo nowa praca, albo wiadomości na temat pieniędzy. Paź monet jest kartą yy, korzystnego obrotu spraw finansowych. Coś nowego. Szansa na nową pracę, szansa być może na awans, szansa być może na biznes, na wszelkie nowe możliwości odnośnie pieniędzy. Wszelkie wiadomości finansowe, wszelkie wiadomości związane z finansami. Paź monet może czasami też mówić o przyjacielu. Czasami oznacza też, czasami oznacza też przyjaciela. No myślę, korzystna wiadomość dla, dla, dla mojej narzeczonej, ona jest zodiakalnym rakiem, muszę jej powiedzieć, że tutaj szanse na jakiś awans, na jakieś zyski, na jakieś pieniądze.
Dobrze, zobaczymy zodiakalnego lwa. Sam jestem zodiakalnym lwem, jak pewnie wiecie. No tak, chwaliłem się oczywiście, mówiłem na wstępie. Wybaczcie, skleroza, nie te lata. Co czeka zodiakalne lwy? Co czeka zodiakalne lwy w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne lwy w nowym tygodniu? Rydwan, ruch, zmiany. Karta rydwanu związana z podróżami, związana z wyjazdami, związana ze wszystkim, co nowe. Prze- przemieszczanie się z jednego miejsca w, w drugie, zmiana sytuacji, zmiana, zmiana okoliczności. Wszystko, co związane z podróżami, wszystko, co związane z transportem i wszystko, co związane ze zmianą. Rydwan jest kartą, e, kartą zmiany. Zmiany mogą być na, e, na różnych polach. I teraz tak, karta też związana z samochodem, więc rydwan oczywiście współcześnie oznacza, oznacza samochód, więc wszystko, co związane z samochodem, uważajcie także na, na sytuację na, na drogach. No sam muszę też zwrócić na to uwagę. Teraz sobie uświadomiłem, no bo czas, ja jeżdżę zgodnie z przepisami, prawie zawsze. Mandatów nie, nie, nie dostaję, ale czasami może troszkę zbyt brawurowo, tak bym to ujął. No dobrze, przechodzimy do następnego tematu. Ale lekcji i napomnień na drodze to, to udzielam zawsze wszystkim ochoczo i gromkim głosem, oczywiście, tak. No. Panna, co czeka zodiakalne panny w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne panny? Co czeka zodiakalne panny w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne panny w nowym tygodniu? Siła, moc. Siła, moc. Yy, drogie panny, uważajcie, żebyście nie padły ofiarą przemocy, bo, bo karta mocy często mówi o, o, o przemocy, o tym, że ktoś stosuje wobec, wobec nas siłę, u, u, używa wobec nas przemocy. Ale karta mocy także mówi o mocy, którą mamy w sobie, o mocy, która, która, która jest w, w nas. Więc może mówić o dobrej energii, o takiej aktywności dużej, o takim naładowaniu do, do działań. Warto zwrócić uwagę też na jeszcze jedno znaczenie tej karty. Na karcie widzimy, na ogół tak każda karta właśnie mocy, siły jest przedstawiana, kobietę ujarzmiającą lwa. I ta kobieta, która ujarzmia lwa, nie używa do tego siły fizycznej, tylko używa swojego wdzięku, używa swojego uroku, używa Sposobu. Jest to najlepsza droga, uważam, do realizacji właśnie swoich celów. Nie siła fizyczna, nie, nie przemoc, ale, ale sposób. Tak? Ale sposób, ale użycie, użycie, użycie wdzięku, użycie sposobu, użycie e, e, skutecznej metody asertywności. Dobrze, przechodzimy do następnego znaku. Będzie pełna uroku waga. Co czeka zodiakalne wagi w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne wagi w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne wagi w nowym tygodniu? Czwórka monet może mówić o przestoju. Czwórka monet może mówić o o takim przestoju, jak widzimy na karcie, osobę zakopującą skarb, zakopującą skarb w ziemi. Najczęściej jest ta karta w ten sposób właśnie przedstawiana, czyli pieniądze leżą, leżą w ziemi, dobrze, dobrze ulokowane, znaczy dobrze ulokowane, nie dobrze ulokowane, bo pieniądze należy inwestować, tak? Pieniądze należy inwestować, powinniśmy, powinniśmy się rozwijać. No tak jak w tej przypowieści biblijnej, osoba, która zakopała talent, a nie, nie wykorzystała go, została, została skarcona. Więc chodzi o, o, o rozwój, o progres, a czasami tych postępów brakuje. Ale czwórka monet też generalnie jest kartą e, dobrych finansów. Pa, paradoksalnie, dobrych, dobrych, dobrych pieniędzy, dobrych, dobrych zarobków, tylko trochę, troszeczkę takiej, takiej stagnacji. No i jest to też karta takiej chciwości, jest związana z taką pazernością, z taką, z takim zawłaszczywaniem rzeczy yy, dla siebie, do siebie, tak? Z takim, z taką, z taką, z taką zachłannością. No może też mówić czasami o, o, o braku, braku kontaktów z, z, z innymi, o takim, o takim odosobnieniu. Skorpion. Co czeka zodiakalne skorpiony w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne skorpiony w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne skorpiony w nowym tygodniu? Waga. Waga, czyli wyważenie. Waga czasami oznacza to, że, że dzieje się niewiele, że dzieje się niewiele, że sytuacja jest taka zbalansowana, jest taki zastój, kontynuacja tego, tego, co jest. Waga często oczywiście mówi o sprawach sądowych, o wszystkim, co związane ze, ze sprawiedliwością. Uważajcie na mandaty.
Mówi o umowach. Często mówi o umowach, więc na, na przykład o umowach o pracy, więc szansa dla tych skorpionów, które, które szukają pracy, szansa na podpisanie umowy. Jest to też karta zgody, porozumienia, właśnie takiego z, z, zbalansowania. Strzelec. Przechodzimy do następnej karty. Co czeka zodiakalne strzelce w nowym tygodniu? Co czeka zodiakalne strzelce w nowym tygodniu? Czwórka buław, podsumowanie czegoś, zakończenie czegoś. Czwórka buław na ogół oznacza osiągnięcie celu. Osiągnięcie celu, świętowanie, świętowanie jakiegoś sukcesu, zrealizowanie swojego celu, zrealizowanie marzenia, ale czasami oznacza też po prostu zakończenie w życiu czegoś, co, co może niekoniecznie być, być dla nas przyjemne, a co musieliśmy, musieliśmy zakończyć, żeby rozpocząć coś nowego. No i karta oznacza też często po prostu świętowanie, czyli na przykład wesela, uroczystości rodzinne, wszystko co związane ze świętowaniem, z, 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 z jakimiś piknikami i wszystkie tego typu rzeczy. Myślę, że w jakiś sposób także na przykład koncerty muzyczne, tego typu wydarzenia, no chociaż już trochę idę daleko w tym momencie, w tej interpretacji. Następna karta, pracowity koziorożec. Ciężko wam pewnie w, w urlopie, co koziorożce, na koniec tej harówy myślicie już o tej pracy, a kiedy wreszcie wrócimy do tej roboty, bo tu nudno pod tymi palmami, czy to morze szumi, tutaj te ryby smażą, a w tej robocie to by było fajnie, tam przed tym komputerem. No żartuję. <laughs> Pewnie nie wszyscy jesteście takimi pracocholikami. Dobrze, patrzymy. Co czeka koziorożce w nowym tygodniu? Co czeka koziorożce w nowym tygodniu? No to, to, to trochę mało przyjemna karta piątki, piątki mieczy, czyli takiej przegranej, yy, przegranej bitwy, troszkę takiej yy, porażki na, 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 na jakimś polu, także coś może się nie udać, czego nie życzę. No ale czasami w życiu tak jest, że, że coś nam się, yy, nam się nie udaje. Może miało tak być, żeby nam się powiodło coś, coś, coś innego. Na tym polega życie. Coś, coś kończymy po to, by zacząć coś nowego. No, no, wstajemy po upadku, podnosimy się, idziemy dalej. Czasami może trzeba przegrać jakąś bitwę, żeby wygrać wojnę. W szachach na, jest taki ruch, który nazywa się gambit. Tracimy, tracimy piona, żeby zyskać, żeby zyskać tak naprawdę przewagę. Nie?
Na wojnie też czasami jest, że wycofujemy wojska, żeby dokonać jakiegoś manewru, manewru ogólnie korzystnego. No, generał Skrzypczak jest tym specjalistą, on cały czas o tym mówi, że wszelkie wycofywanie wojsk to hełmy z głów, bo to są świetne posunięcia i tam zupełnie, z, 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 zupełnie genialne. Dobrze, ale, ale, ale nie o tym. Przechodzimy dalej. Następny znak, bardzo artystyczny, bardzo taki postępowy, wodnik, czasami szalony trochę. Wodnik. Zobaczmy, co czeka zodiakalne wodniki w nowym tygodniu. Co czeka zodiakalne wodniki w nowym tygodniu. No może nie być najlepiej. Może nie być najlepiej, bo piątka monet, karta biedy, więc, więc uważajcie, uważajcie na pracę, na, na, na ewentualne problemy w pracy. Jeżeli rzeczywiście obawiacie się problemów pracy, warto skontaktować się ze mną, warto tutaj zasięgnąć prognozy, żebym sprawdził dokładnie w kartach, co w tej pracy się dzieje, jakie są perspektywy, bo jakie ma... Można u mnie zamówić rozkład kart, który nazywa się rentgenem. Można go wykorzystać, no jak sama nazwa wskazuje, w celu prześwietlenia kogoś na wylot, tak? Czyli w celu do, dowiedzenia się po prostu wszystkiego w tym, w tym rozkładzie. Używa się szerokie zastosowanie, szerokie, szerokie spektrum zastosowania, sprawdzenie partnerów biznesowych, sprawdzenie pracodawcy, sprawdzenie też ewentualnego pracownika, ewentualnego podwładnego, ewentualnego partnera, przyjaciel, przy, przyjaciół, który no, no, z, z, może, może za, zawodzą w, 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 w ostatnich czasach. Rentgen bardzo szczegółowo. Dzisiaj zresztą miałem też klientkę, serdecznie pozdrawiam, już, już stałą, która po raz kolejny zamówiła u mnie właśnie rentgen, żeby sprawdzić kogoś, bo czasami, chyba zawsze lepiej jednak sprawdzić, z kim się ma do czynienia, jaka, jaka, jaka będzie e, sytuacja. Koziorożce, uważajcie więc na pracę, przepraszam, wodniki, uważajcie więc na pracę, uważajcie na finanse, uważajcie na to, żeby nie zostać oszukanym. No piątka monet czasami też mówi o takim, mm, takiej sytuacji, takiego braku miłości, o takim uczuciu e, porzucenia, o takim chłodzie e, e, emocjonalnym, o braku wsparcia, o, o, o braku miłości, czego, czego wam nie życzę. Życzę wam znalezienia miłości i korzystnych finansów, bo ja generalnie jestem pozytywnie nastawiony do świata i, i ludzi i nikomu nie życzę źle.
Ale też może nie jestem tak hura optymistyczny jak inne wróżki, które wszędzie widzą jednorożce, tęcze i, i, i Bambi, hello i w ogóle i będzie super i sweet i w ogóle jedna wielka miłość. Dziewczyna narzeczona twierdzi, że jestem pesymistycznie <laughs> nastawiony, więc różnie to bywa. Dobrze, przechodzimy do kolejnego znaku, ryby. Ja pamiętam, kochane drogie rybki, że te, te dwa tygodnie ostatnie, te, te prognozy dla, dla Was były troszeczkę takie niepokojące. Zobaczymy teraz, co czeka zodiakalne ryby w nowym tygodniu. Co czeka zodiakalne ryby w nowym tygodniu. O! Duże zmiany, duży ruch, rycerz buław, więc naprzód. Naprzód rybki, bądźcie dzielne, bądźcie, bądźcie odważne. Rycerz buław mówi o tym, że będzie się dużo działo, że będzie dużo, dużo ruchu. Tarociści, wielu tarocistów twierdzi, że jest to najbardziej energetyczna karta w tarocie, że jest to karta wręcz kogoś, kto pędzi do przodu na, na rakiecie wielkich zmian, wielkich, wielkich możliwości. No myślę, rybki, że może się Wam to przydać, bo ostatnio mogło się u Was nie dziać, nie dziać najlepiej, a teraz może być więcej optymizmu, więcej, więcej energii, może więcej się w Waszym życiu dziać. No cóż, kochani, cóż, cóż mogę dodać? Wszystkim Wam życzę w nowym tygodniu szczęścia, zadowolenia, sukcesów, wszystkiego, wszystkiego co najlepsze. Odnośnie moich przepowiedni dla, dla świata Polski i, i Europy, jeszcze oczywiście do, do, do tego wrócę, to nie jest tak, że całkowicie z tego zrezygnowałem. Jak na razie, no widzicie, przestrzegałem, przestrzegałem przed brakami w dostawach, że może braknąć w sklepach, w sklepach artykułów, że może, mogą być przerwy w dostawach, że niektórych artykułów może zabraknąć. No widzimy, że no, sprawdza się, tak, sprawdza się. Wiadomo, jakie, jakie to są artykuły. Ta sytuacja będzie się niestety pogłębiać. No, dla całego świata, dla całej Europy przepowiadałem duży kryzys ekonomiczny, surowcowy, energetyczny. Raczej to przepowiadałem już kilka lat temu. To nie jest coś, co, co, o czym Onet pisał tam przed, przed kilkoma tygodniami, tylko możecie wrócić do moich wróżb. Ja, ja przed tym ostrzegałem już kilka lat temu, kiedy takiej sytuacji nie było. Mówiłem też o tym, że, ee, że wróci COVID, czy wróci pandemia, czy wrócą ograniczenia, nieważne jak to, jak, jak to nazwiemy. Tak? No i media I nie tylko media i rządzący zapowiadają, zapowiadają powroty. Sytuacja tutaj bardzo skomplikowana i bardzo złożona. Temat rzeka, może, może kiedyś odmówię. W każdym razie przestrzegałem przed, przed powtórką z tego, z tego co, co, co było, czyli że, że, że mogą wrócić ograniczenia, narzucenia i, i, i wszystko, co, co, co z tym związane, i widzimy, że, że to niestety powoli też wraca. Z pozytywniejszych rzeczy widziałem możliwości na zakończenie wojny pomiędzy Ukrainą i, i Rosją, a przynajmniej w drugiej połowie roku zapowiadałem no co najmniej zawieszenie broni. Od czegoś trzeba zacząć, uważam. Tak? Jeśli dojdzie chociażby do, do, do zawieszenia broni, do jakichś, do jakichś porozumień, to już będzie krok naprzód, to już będzie, będzie dobrze. Nie dajmy sobie wmówić, że wojna jest czymś dobrym, że wojna jest czymś korzystnym, że, że Ukraińcy mają walczyć do, do, do ostatniego żołnierza, bo nie o to chodzi, bo terytoria można odzyskać innymi metodami niż militarne, niż, niż wojskowe, a przedłużająca się sytuacja wojenna szkodzi w zasadzie na pewno tutaj naszemu regionowi, na pewno całej, całej Europie Wschodniej, no w szczególności właśnie, właśnie Polsce. Czyli, czyli im szybciej będą tutaj podpisane jakieś porozumienia, choćby na początek tylko zawieszenie broni, no to już, to już dobrze i tego typu właśnie działania widzę w drugiej połowie roku, może w okresie przed zimą, może w okresie zimowym, może, może ciut, ciut wcześniej. Kochani, no nie, nie przedłużam dzisiaj, bo, bo niedziela, bo macie pewnie plany swoje na, na, na niedzielę. Bardzo Wam wszystkim dziękuję. Eee, wrzucę piosenkę w najbliższym czasie na, na, na YouTube'a. <laughs> Przepraszam. Rozumiem, że nie wszystkim moje piosenki, moje śpiewy mogą się, mogą się podobać, ale uwielbiam to robić, uwielbiam śpiewać, uwielbiam, uwielbiam muzykować. Moja, moja największa pasja, także pozwólcie, że nagram piosenkę, zamieszczę i, i, i opublikuję i proszę w ocenach o wyrozumiałość, bo gram na gitarze dopiero od miesiąca. Kochani, pozdrawiam serdecznie, dziękuję Wam bardzo, czekam na komentarze, trzymajcie się, miłej niedzieli, cześć!